Cześć! Oto buty On, przystosowane do biegów górskich i biegów w trudnym terenie. W dzisiejszym odcinku będę je testować. Dwie technologie wyróżniające buty On to CloudTec oraz Speedboard. CloudTec to system chmurek zapewniających wielowymiarową amortyzację zarówno w pionie, jak i w poziomie. Speedboard to specjalna, elastyczna wkładka w środku podeszwy, która przy zgięciu kumuluje energię i dążąc do rozprostowania się wspomaga odbicie, czyli taki trochę but z dopalaczem. Bardzo głęboki bieżnik zapewnia dobre trzymanie się podłoża w ciężkim, grząskim terenie, trakcję oraz stabilność stopy. Otok buta zabezpiecza stopę przed korzeniami, kamieniami lub innymi elementami znajdującymi się na szlaku. Wzmocnione czuby i cholewka, która wygląda na lekką, przewiewną i wydaje mi się, że powinno to gwarantować szybkie odprowadzanie wody i wysychanie. Buty Cloudventure to buty treningowe, mające gwarantować długie przebiegi w trudnych warunkach, czyli jest to idealny but dla mnie. Jestem w Gorcach, jest zima, wieje wiatr, na dole błoto i kamienie, na górze mróz i śnieg, a więc zapraszam na 100-kilometrowy test. Myślę, że tym potokiem przejdę się jakieś pół kilometra. To wcale nie są żarty, woda jest mega zimna, ale jak mówią, że do górskiego biegania w trudnych warunkach i to przełajowy, bardzo proszę. Właśnie mija 100. kilometr testu butów On, a więc szybkie podsumowanie. Zacznę od wyglądu. Buty czerwone, z ładnym designem, fajnie wyglądają, biegowego lansu nigdy dość, także ten element oceniam na plus. Amortyzacja. Zgadzam się w 100% z konstruktorami, że systemy amortyzacyjne w tym bucie gwarantują fajne bieganie. Cholewka. Po 100 kilometrach nie widać żadnych przetarć na zgięciach, żadnych jakichś niepokojących elementów, które by mogły mówić o tym, że coś się będzie tutaj działo. Trzymanie się terenu. But naprawdę gryzie glebę. W wodzie, w śniegu, na mokrym kamieniu, w błocie czy też na liściach. Niestety błoto Wbija się w te chmurki i nie chce też dobrze wypadać z tych mocnych zagłębień bieżnika. Jest jednak kwestia, którą muszę ocenić negatywnie. Jest to trzymanie stopy przy szybkich, dynamicznych i naprawdę ostrych zbiegach. Stopa, naciskając na język, dobijając do czubów buta, robi jedną rzecz. Luzuje sznurówki. One od samego początku mnie irytowały. One są bardzo cienkie. Nie dość, że mi się je źle wiąże, to uważam, że właśnie poprzez to, że one są takie cienkie, to ta naciskająca stopa powoduje, że one się luzują. Nie mają jakiejś takiej mocy trzymania się w sobie, żeby po prostu to było stabilne. Także przy całej ogólnej, bardzo wysokiej ocenie buta, no ta sznurówka jest tą łyżką dziegciu w beczce miodu. Ogólnie podsumowując, jako but treningowy, na długie wybiegania, bardzo fajny, polecam, będę w nim na pewno kontynuował swoje treningi.